Siemanko, siemanko, z tej strony Wiktor. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Rajki dziewięć jeden
Siemano, siemano.
i Orka.
Siema.
No tak, i w dzisiejszym odcinku witam was serdecznie. A dzisiaj poczekajcie, coś sprawdzę w telefonie. Już sprawdziłem, zostaniemy strażakami, bo jest taka służba, można powiedzieć, taka przyjmująca ludzi. No to, która to jest godzina? Sprawdźmy. dwudziesta druga, ale to może przejedziemy się jeszcze na stację tutaj paliw, tam obok strażaka i...
Dobra, to jedziemy na stację.
Ale nie tą tu nie zawracać, tylko jechać za mną.
Dobra, dobra.
Jedźmy, jedźmy. Antek wyprzedza Aleksa, Aleks Antka. Co tu się dzieje, widzowie?
O, i przy okazji wypożyczyłem sobie auto.
A właśnie, zapomniałem dodać, bo, po, bo pewnie ludzie wy pomyśleliście, Antek ma auto, a przecież on przyjechał ze mną. Wypożyczył, można powiedzieć, na ten odcinek i część następnego, potem będzie musiał jechać oddać. I to jest znowu ten sam policjant. To był ten sam policjant.
Znowu ten, co nas wyprzedza.
Tak. Dobra widzowie, nie, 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 nie chcę wam, nie chcę wam truć tyłka tym, co było. Dobra, jedziemy.
Jakiś ty we mnie wjechał, tak?
No bo kierować nie umiesz też. Dobra. Zatankuję sobie. Pójdę po jednego.
Gdzie będziemy
Pójdę po ciastko i po monsterka. Pyk. Bu. Bu. Zjedzmy ciastko. Wypijmy energii, energy drinka.
Co mam? Dziękuję.
Co on tu mi pisze? A nie wiem.
Jakiś Arab.
Poczekajcie widzowie, bo coś tu mi się stało. O, dobra, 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 już działa, już działa.
Dwie minuty odcinka, widzowie. Dobra, która godzina?
Ja już teraz jadę, żeby nie punktować.
Dobra, jedźmy już. Może. Pewnie od teraz już przyjmują. Oj, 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 Aleks stłuczka ze mną.
Chyba jak pojedziemy do Polski, to naprawimy te auta.
Nie no, ja już tu wadeciaku naprawiałem tutaj w Niemczech. Jakoś się dogadałem.
A, chyba to tak.
Po powiedziałem po angielsku, jak to było? Mm. Kurde, teraz nie pamiętam, jak to się nazywało. Yy, oj, miałem laga chwilę, nie mogłem auta nawrócić. Yy,
Ej, dlaczego my napisałeś do tyłu?
nie wiem.
Ej, bez tyłu.
Ty zawsze masz problem.
Ja to, to, to.
Dobra, P N. Dobra. Wyłączam światło. I idę. Szybciej, szybciej.
Dzień dobry. Guten Morgen.
A czy my dzisiaj zostajemy?
Co?
Strażakami, tak?
Tak, tak, tak. Moja wyższa ranga na strażaku. Ała.
Fire Department, Starci,
Alex?
Dobra, i każdy jest strażakiem. Dobra, weźmy może... Chodźcie do szatni najpierw. Zobaczymy. Dobra, ja już tu wszystko mam. Tak, tak, ja mam wszystko.
Tak chyba samo jak ja.
Okej, co mam, co mam? Wszystko mam.
Ja już wiem nawet, jakie auto chyba z przydziału dostanę. Tego Mercedesa.
Ja dostaję jakiegoś Mercedesa.
Ja dostałem sobie takie krótkie auto.
Ja dostałem Mercedesa właśnie takiego.
Ja też dostałem Mercedesa.
Ale takiego te typowo strażackiego, ja już mam takie, ten, takiego, co woda jest, jest pod spodem taki. Tu widzowie, o, bo mi pokazywał taki jeden koleś. Tutaj, gdzie jest to koło, to tu w bagażniku, bo się nie da go otwierać teraz, to tutaj jest normalnie zbiornik wody. Na dużo mi to nie starcza, ale jakiś pożar to ugasza, no. Antek, czemu ty swoje auto wypychasz?
E, nie wiem, co mu się wypcha.
Właśnie w tym problem, że ja widzę, że to ty to robisz. Ty je pchasz.
Ale ono mi skoczyło na ramię, nie widziałeś tego?
Na co?
Nie widziałeś, jak ja to go leżę na ramię? Na ramieniu go miałem normalnie, na, normalnie go miałem.
<laughs>
A dzisiaj będzie fajna robota.
No.
Może i tak. A oby były duże pożary, a nie jakieś malutkie.
A Lini, a ty masz pierwsze auto? Tak. Ja mam to już drugie.
Ciekawe skąd.
No.
Nas jest czterech na departamencie.
Ale, ale, ale dużo się drzewa.
Co?
No, takie mięciutkie. Ej, a, to, a tą wodę, co mi zostawili, można się napić?
Lepiej nie.
Nie wiem, napiję się.
Dobra, Antek, nie głupkuj na odcinku. I żeby nie było tak jak ostatnio. Nic z prawdziwego życia takiego, jeśli chodzi o zamieszkanie, to Antek nie mówisz. A jak powiesz, to możesz, możesz wiedzieć, że na odcinku już nie jesteś, a ja to po prostu wytnę. I tak samo Alex. Dobra. Po czekanie na strażaku na pożar.
Miliard lat później.
A ja mi się tak właśnie wydaje, że pożary na strażaku są do, do dwudziestej drugiej i później od szóstej. Bo ja właśnie tylko raz miałem pożar o czwartej. Właśnie. A tak to, tak to nie miałem. Tak to, tak to jak była godzina dwudziesta druga, to nie ma pożarów i później o szóstej znowu jakiś był.
Zobaczmy, zobaczymy o szóstej, czy będzie.
No zobaczymy.
Ale ciągnam telefon i patrzę na godzinę.
Za godzinę, za godzinę. Jest szósta.
O matko, kto to włączył te koguty, bo aż się wystraszyłem. Aż się wystraszyłem. A to medyk przyjechał, medyk przyjechał, medyk przyjechał. Czemu nas jest czterech na strażaku?
Ej, Wiktor, a mogę powiedzieć, co się stało przed odcinkiem?
Nie, mówiłem, że nie będę widzą truł, truł tyłka.
Bo nawet to było trochę dziwne. No, ja cię strażaku, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć,
Sześciu nas jest łącznie. Raz, dwóch, trzech, czterech, pięć.
sześć.
Sześciu łącznie mówię. Na Fire Department.
Kurde, ale to będzie teraz, ale to będzie teraz zadyma, jak dostaniemy zgłoszenie o pożar. Ej, już jest po szóstej.
No.
Jest po szóstej, a nie ma jeszcze. No dawajcie jakiś pożar dalej.
O, zapisałem.
Mi się tak nudzi. Dobra.
Mam na pożar lek.
Ja se, ja, mimo że mam y, parę tych litrów, to i tak wskoczę na stację paliw, paliw zatankować.
Będziesz miał takie szczęście, że pewnie ta stacja się zapali.
No. Tak miałem raz.
Ej, dlaczego wszyscy wystartowali za nami?
Chciałem już, chciałem już odjeżdżać, a...
No.
O matko, wy tam macie młyn chyba.
Ja jadę do ciebie, bo tam się dzieje, bo tam dużo rzeczy się dzieje.
Plusem jest to, że ja mam na, najszybsze auto chyba z was wszystkich.
No.
No to właśnie, no to wam, wam wszystkim ucieknę.
Uważaj, tam strefa śmierci.
Jak będzie pożar.
Wiesz, że tam my wyjechaliśmy, a ja ty z nimi pojechałeś czy zaczekałeś?
Łe, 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 przypał.
Ja mam patrza.
Ej, co robią?
Wow, wow, wow.
A czemu ty pojechałeś, Alex, na tą drugą, a nie tą, co jest przed nami?
Nie wiem. Ale z Wiktorem tylko wjechaliśmy, to wszyscy za nami.
A dobra, może jedźmy z nimi, bo może tam pożar będzie. To będziemy ostatnimi. Po co ty włączasz koguty?
Nie wiem.
No to ich nie włączaj, nie, mar- nie rób na marne. Bo gdyby tu boty były, to by musia- musiały korytarz życia robić. A ty specjalnie koguciki włączasz na marne. Dobra, widzowie, lecimy. Słychać, słychać, a ja myślałem, że nie słychać. Nawet jeśli to czekajcie, settings. Nawet o jedno mogę wam tam zrobić do góry.
To zaczekać za tobą, czy nie?
Nie, jedź, jedź, jedź. No to no co jest, no ani pożarów, ani nic nie ma.
To do śmierci.
Gdzie jest ten, gdzie jest ta dziewczynka z zapałkami? <clears throat>
Oj no! Kurczę.
A, tu tylko Alex jest.
A reszta już pojechała.
A reszty nie było, nie będzie. Nie było, nie będzie. No i chyba to wszystko.
Dlaczego Ja idę chyba spać. Hmm. Jakby co, to ci zapalimy syreny. Dobra.
A w sumie może ja też pójdę sobie się zdrzemnąć chociaż taką.
To wam, to wam pobudzę jakby co.
Ej! Co gościu ci zrobił?
O, Arek się obudził. O.
No ej! Co on robi?
Ja będę robił oporę.
O kurde, o kurde, o kurde.
Dalej jeszcze, dalej jeszcze.
Ej, bo ja nie mogę wsiąść.
A.
No jedź teraz. Tak to chciał wjechać na nasze miejsce, a teraz nagle nie chciał.
Nie.
Hmm.
Kurde.
Udało mi się, widzowie, udało.
Nie. Muszę trenować.
Wiem, widać było. Aha, i chcesz mi powiedzieć, że ta stacja paliw się zapaliła.
No i teraz ja nic nie robię.
Nie, to nie to.
Ja jadę. Ja jadę nie
Ale Aleks, ty skręciłeś źle, bo to było tu w prawo. Jest, jest, widać, widać, widać pożar. Wyłączam auto. Hamulec. Wysiadać. Pyk, szukać hydrant, szukać hydrant, mieć hydrant, okej. I gasimy. I nie zabieramy sobie. Dobra, mamy pożar, ładnie. Gasimy, tak, ładnie. I już dwadzieścia dwa expa za nim. To mi się podoba. Tak. I tutaj jeszcze. Ej, to moja.
Nie, nie.
No właśnie, no coś nie wiem. Ja zobaczyłem, że Stig... Ej, Alex, bo wiesz co, bo już nic nie ma.
No nic nie zrobię.
Aha.
<laughs> Polewanie.
Ile ty zapiszecie?
Ja siedem razy cztery mam tu pokazane.
Ja nie, znaczy siedem razy dwa.
A Alex zero. A ja sobie umyję auto. No co tam będą?
Ja tak to kurde tak tylko auto wyskoczy czerwoną na ten. Na przyczepę nie wyskoczył.
A wiecie co róbcie?
To znaczy...
Jak, jak jesteście chwilę przed pożarem, co nie? To wyskoczcie z tego auta. To znaczy nie, wysk- nie wyskoczcie, tylko zgaście silnik pod N i ten, i normalnie zahamujcie potem, żeby nie marnowało się wam paliwo w trakcie gaszenia. To jest mój sprawdzony sposób. I wy widzowie też tak możecie robić.
A jeszcze, jeszcze może jeden pożar będzie przez cały odcinek, bo...
Jeszcze tą bogatą będę grać.
I w następnym odcinku, widzowie, chodźcie na screenka może, o, chodźcie na screenka.
Ajajaj, to muszę się cofać.
Nie, na straży pożarnej. Na straży pożarnej.
Aha, to nie. To jestem.
Bo ja też już tu dojeżdżam. To Alex niech jeszcze przyjedzie. Nie wjeżdżaj do środka.
Ale na gdzie?
Tam na Fire Department. Mówię, nie wjeżdżaj do środka. A, poczekaj, bo on tu stoi.
Dobra, to już jadę.
Antek, ty rozumiesz, co do ciebie się mówi, czy... Poczekaj. No co on robi, no? Jak mnie on wkurza, no. Tylko się zaczynać i zaczynać.
Ja mam włączony?
No stań tu, Alex, tak. Tak, ja.
Policja się zderzył.
Tak jakoś stań. Nie policja. Włącz, włączcie to na F.
Ale mówię, że się zderzył z policją.
Bo to pod F włączcie. T T. I wyjdźcie z pojazdu. Dobra. Antek. I stańcie tak do pojazdu sobie. Swojego. Tak bokiem. Alex, puść te radio. Pod Y. Y kliknij.
No, a co robię?
Albo Z. O. I obróć się do kamery. Tak jak my stoimy z Antkiem. No, Antek, jeszcze. Tak S kliknij po prostu teraz. No okej. Dobra. dwanaście. I nagrywanko. I znowu pewnie do góry wkleję ten Niemców. A jeszcze myszkę usunę. Teraz bez, bez myszki i okej. Jest. O, a dzisiaj widzę, że zmiana. Pan Antek założył okulary.
Jakbyś dopiero to zauważył. A bardzo mu a teraz to. Pyk.
Ej, uważaj, Antek, on ci auto przesuwa.
Ty się nie śmiej, ale...
Ej, byście mogli chociaż raz przestać na odcinku.
Ej, no nie winiaj.
Masz problem, masz?
No, rozumiecie, że nie możecie przestać na odcinku.
Nie? Aha.
Co to było? Ale się wdupczył.
No,
Tu w ogóle strzelanina, tu się ktoś wdupca. Tutaj policjant stoi na busie przez chwilę. Tutaj ktoś tam, coś tu tam. Tu się Aleks z Antkiem, tu jakiś gościu przestawia Antkowi wóz strażacki. Co to za młyny? Co to za młyny?
ej,
Co ci się dzieje?
on policji.
Co?
On mnie goni.
On... Aleks, uciekaj.
A, bo tam jesteście.
Mało w tym odcinku expa zrobiliśmy. Mogliśmy na trackera w sumie iść.
Ej, a jakim cudem ja mam czterdzieści cztery expa?
A ja mam pięćdziesiąt osiem. No wiesz, on duty też ci trochę wynagradza. Dobra, jeszcze tak dwie trzy minuty. Jak przez dwie trzy minuty nie będzie ognia, no to...
A ja może byśmy trochę tych Niemców zwiedzali, bo my prawie nie spotkamy tylko teraz lewo.
Co? Co, co, co?
Byśmy trochę pozwiedzali.
Teoretycznie już zwiedzaliśmy. Wiesz co, to możemy zrobić tak, że w następnym odcinku nie będziemy już pokazywać wam widzowie, jak jesteśmy na, jak wchodzimy na trackera, tylko zaczniemy nagrywać gdzieś tak w połowie, jak będziemy mieli, nie wiem, z, pięć, z pięćdziesiąt ze sto expa albo ileś tam. Będziemy już po chwilę jeździć i jak to będzie chwilę przed zakończeniem pracy. O, jest ogień, jest ogień. Dobra widzowie, ostatni ogień, ostatni ogień. Gdzie to jest? Tam. Drzewa się palą obok więzienia, drzewa się palą.
O tak! Teraz mam raj.
Albo nie. A no, no, tak, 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 tak. To są drzewa. To są drzewa, tak, to są drzewa. To są drzewa, tak.
Tak?
Dobra, widzowie. Pożar gasimy.
Respirator się załóż. Żeby to nie. Ja to respirator założyłem.
Mówię. Właśnie respirator. Czekajcie, widzowie.
Żeby się powietrze nie zatrudził. Ja to tu.
Dobra, panowie, jest ugaszone.
No kurde, wleciał we mnie, jakby nie widział, co robi. Okej. Okay. To jest już praktycznie po pożarze.
Dobra, ugaszone chyba.
No, ugaszone.
No, o, mam.
Dobra, widzowie, no to akurat już jest...
Tak, dobra, tak.
O kurde, drabinę postawiłem. Tej, bo mi chyba auto tu... Co ja bym zrobił z tym autem?
Czekaj, tutaj respirator zdam.
Tej nie no, ja, ja robię se y, screenka. Jak ja żem ładnie autem się wdupcył. Dobra. A, ściągnę respirator, no właśnie. O, w końcu można normalnie odetchnąć. Dobra.
Ale a, a pokażę wam maskę w, w, w jak się nazywa, w remisie.
Czyli?
Bo ja mam tą maskę, nie? Jak ja ściągnę hełm, to, to mi się automatycznie y, zakłada ta maska.
Jaka?
Pokażę ci.
Dobra, nie będę na odcinku takim chamem, żeby rondo skracać. Jadę normalnie. O kurde, chłop, co robi? Ja nie wierzę. A i to był ten policjant, co ten, co przed odcinkiem. Widać, że auto.
No właśnie, nie.
Szybko zielone jest. Jeszcze na pomarańczowym zdążę. Jest! Zdążyłem. Dobra, jedźmy. Przyhamujmy. Włączmy już migacz.
Jeden, jeden, D. Jadwika.
Aha, a tam, a tamci gdzie są?
Ja już jestem.
Tej Aleksa, może jedź do trójki, tak jak zawsze było na tym na odcinku.
No dobra.
Bo na odcinku praktycznie cały czas byśmy, byliśmy ustawieni Antek, ja, ty, Antek, ja, ty. Praktycznie cały odcinek tak się opiera. I weź może An- Antek wycofaj ten pojazd, żeby ta klapa się zamknęła.
No raczej.
Dobra, pyk. Chodźcie.
A teraz wam pokażę magię. Chodźcie tutaj.
No dobra, no.
Pokażę wam mecz. Patrz.
No. Pokaż widzom.
Pójdź na moją twarz. Widzisz moją twarz?
Pokaż widzom.
Jak się
No tak, no widzimy, no pokaż, no pokaż. Dalej, pokazuj widzom. Co jest? Ej, bez kitu. Tej bez kitu, bez kitu, bez kitu.
Bez kitu, chłop. Dobra, chodźcie się wypisać i żegnamy się z widzami.
To żegnamy się zaraz.
Witam.
Chodźcie przed budynek.
Goodbye.
Chodźcie tutaj i, i poczekajcie. Siemanko, do zobaczenia, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Nara. Kaluto.
Siema, siema.